Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i kontynuujemy naszą przygodę w grze Gothic, gdzie prawdopodobnie już za chwilę, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będziemy mogli obserwować przebudzenie lub próbę przebudzenia śniącego. Widzimy już Cor Kaloma, który zmierza na miejsce, a więc podążajmy za mistrzem. Zobaczmy, jak zamierza doprowadzić do tego wielkiego dzieła, a my widzimy już chyba na szczycie Y'Beriona i zgromadzonych wokół nowicjuszy. Jeszcze tylko Cor Kalom i wszystko będzie gotowe. Wszyscy wierzą, że to się uda. Cor Kalom wchodzi na podwyższenie, a więc poczekajmy tutaj, zajmijmy dobre miejsce i zobaczymy. Nie, Cor Kalom tak, zawrócił i idzie obok Y'Beriona, więc zobaczymy, czy zaraz przemówi jeden lub drugi. Czyżbym ja musiał do nich podejść i tą rozmowę zatriggerować? Myślę, że ja jako niewierny w tego śniącego oczywiście nie powinienem tu być. O, a tu widzę, że nawet pojawił się znak pentagramu i to nie jeden, tylko dwa.
Czego chcesz?
Czy w takiej chwili Cor Kalom coś do nas powie? Może to niezbyt odpowiedni moment, ale co z moją zapłatą?
Co z moją zapłatą?
A czego chcesz?
Chyba najcenniejsze tutaj to zwoje z zaklęciami.
Daj mi te zwoje z zaklęciami.
Wykorzystaj je mądrze.
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
Tobie też, Cor Kalomie. Zwoje z zaklęciami, kula ognia i sen. No ciekawe, jak to można wykorzystać. Mamy Korangara, czyli nauczyciela strażników świątynnych i Y'Beriona, a więc całą elitę obozu. Może spróbujmy zagadnąć najpierw Konangara, może on nas wprowadzi. Jednak nie. A więc czy musimy zagadnąć samego mistrza Y'Beriona w takiej chwili?
A może nie, może po prostu trzeba poczekać na zmrok. Jest 19. No, zaczyna się ściemniać, a nikt nie chciałby przegapić takiej chwili, kiedy Y'Berion prawdopodobnie zacznie przemawiać. Zobaczę, jak w tej grze szybko biegnie czas. 19:13. No nie wiem, może 20. Będziemy musieli chwilę poczekać, to wiecie co? Ja tu będę czekał, żebyście wy nie musieli, a kiedy tylko Y'Berion, wielki mistrz zakonu, no to znaczy to nie jest zakon, tylko sekta, zacznie przemawiać, natychmiast do was wrócę. Słuchajcie, tutaj zbliża się 20. Tak jak widzicie, ja tu na razie tylko słyszę wzmożone rechotanie żab w tym podniosłym momencie i zobaczymy, czy o 20 wystarczy na tyle. O, coś się dzieje, może podejdziemy.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę. Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę. Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Obawiam się, że wy nie widzicie tego, co ja.
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Co widziałeś?
Cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi. Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej intencji.
A więc jak widzicie, rozpoczął się rozdział trzeci, Starożytna magia. I niestety zapewne nie widzieliście tego filmu, który był kinematykiem, a nie na silniku gry. A więc Y'Berion przywoływał za pomocą tego niebieskiego kamienia śniącego. Pojawiły się tu jakieś białe fale mocy. Następnie ukazała się w ołtarzu świątyni twarz śniącego, który wyglądał jak wyjątkowo brzydki goblin, przerośnięty w dodatku. A następnie, jakby to powiedzieć, doszło może nie do eksplozji, ale małego trzęsienia ziemi, zapalił się ogień, ze świątyni posypały się skały. I potem to, co słyszeliście, Y'Berion przewrócił się, nie wiem, czy był wycieńczony, czy stracił przytomność, a ten strażnik świątynny Kor Angar, jeśli dobrze pamiętam, zaraz podejdziemy tu porozmawiać, powiedział, że droga do wolności prowadzi przez ziemię orków. Jednak uczniowie, jak widać, nowicjusze nie byli z tego zadowoleni, że śniący im się nie ukazał i nie wskazał im już teraz drogi do wolności. Zaczęliśmy rozdział trzeci, a więc podejdźmy, zobaczymy, Czy otrzymamy jakieś instrukcje, co robić dalej fabularnie? A jednak śniący najwidoczniej istnieje, więc w to, co wierzy sekta, nie jest takim wymysłem i inaczej jak w Dragon Age. Bogowie tutaj się jednak ukazują. Nie pamiętałem tego w ogóle, a teraz już spróbujmy z kimś porozmawiać. Y'Berion jest wykończony. Nie porozmawiamy z nim. Porozmawiajmy z Korangarem, ponieważ on przemówił. Co się stanie teraz?
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Dobrze, zapytajmy, a co dostanę w zamian? Może coś dostaniemy, jeśli to na nas ma spoczywać odpowiedzialność za losy tej kolonii. A widzieliśmy, że Y'Berion na chwilę się podniósł. Ja pamiętam przez mgłę coś takiego, że na chwilę się podniósł, a potem znowu upadł.
A co dostanę w zamian?
Chcesz rudy? Chyba jednak źle cię oceniłem. Ale potrzebuję twojej pomocy. Proszę, oto 100 bryłek rudy. Więcej ode mnie nie dostaniesz.
Dobrze, natychmiast ruszę w drogę.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Czy dostaliśmy jakiś pierścień ochrony? Zaraz zobaczymy. A gdzie jest to cmentarzysko orków?
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
On będzie twoim przewodnikiem.
Talas, jego odwagę zdążyliśmy już poznać.
Ludzie zawsze gadają.
Korangar się trochę obruszył na to, że musi nam coś dać, no ale jeśli jest taka możliwość, to No to jest RPG, wszystko jest nam potrzebne. Czy Cor Kalom coś nam powie? Nie wiem, Y'Berion dalej jest wycieńczony.
Czego chcesz?
Nie, Korkalom nie ma
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
nic do powiedzenia. A więc dostaliśmy zadanie na kolejny rozdział. Tak myślę, czy jest sens meldować o tym Krukowi. Czy tu już stoi Talas? Tak, zgadza się, ze swoim ziołem. Tak teraz biję się z myślami, może zobaczmy do dziennika, co się dzieje na bagnach. A tu możemy... Tu nic się nie zmieniło, możemy przekazać to Krukowi albo Mordragowi, czyli chociaż... A cmentarzysko orków. Wielkie przyzwanie śniącego okazało się niemal kompletną klapą. Ujrzano jedynie mgliste wizje orkowych jaskiń. Ogromny wysiłek zmógł Y'Beriona, duchowego przywódcę bractwa. Wielki guru stracił przytomność. Kor Angar, przywódca świątynnej straży, poprosił mnie, bym udał się na cmentarzysko orków. Do tych podziemnych jaskiń wysłano wcześniej grupę strażników pod wodzą Bal Lukora. Może udało im się odkryć coś, co pozwoliłoby na jaśniejsze zrozumienie wizji zesłanej przez śniącego. Nowicjusz Talas wskaże mi drogę do cmentarzyska orków. Czeka na mnie na świątynnym dziedzińcu. Nie wiem, co jest większym problemem, to, że będzie nas prowadził nowicjusz Talas, czy to, że mogą tam być orki. Wiecie co, ja jednak myślę, że udam się do starego obozu i spróbuję zdać raport Krukowi z tego, co się działo w końcu. To jest ważne. Obóz bractwa zainicjował i zobaczył wizję śniącego. Wszyscy ją widzieli, a widocznie ta głowa tego wyjątkowo obrzydliwego goblina, która się pokazała, to nie był śniący, to musiał być właśnie ork.
Coś tutaj Lester nam już zniknął. Może pokaże się w dalszej części gry. Cóż, ja spotkam się z wami, kiedy będę już w starym obozie w twierdzy wewnętrznym pierścieniu obok Kruka. A ja jestem już w starym obozie w pobliżu wewnętrznego pierścienia. Tak sobie pomyślałem, zobaczymy, czy Diego nie ma nam czegoś do powiedzenia, nie.
Za Gomeza!
Trzymaj się.
Torus zapewne też.
Za Gomeza!
Trochę głośne są te okrzyki. Nie, może nas tylko czegoś nauczyć. A ja pomyślałem, żeby jeszcze zajrzeć do kowala, płatnerza. Zobaczę, czy jest jeszcze lepsza zbroja w tej grze od tej, którą mamy i ile ona ewentualnie kosztuje.
Za Gomeza!
Chciałbym dostać lepszy pancerz.
Chciałbym dostać lepszy pancerz.
Dostaniesz go, jak przyjdzie czas i będziesz miał wystarczającą ilość rudy.
O, patrzcie. Zbroja strażnika, broń 55 i ciężka zbroja strażnika, broń 70. Ale ta tańsza wersja kosztuje 1650 bryłek rudy. Jednak może uda nam się
Rozmyśliłem się.
Jak uważasz, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
zebrać taką sumę.
Chciałbym...
Jeszcze zobaczę te ceny 1650 i 2100.
Rozmyśliłem się.
Jak uważasz?
Ja w tej chwili mam 1000.
Do zobaczenia. Przepuść mnie!
O, przydałoby się uzbierać na tą najlepszą, ponieważ chyba jest to najlepsza zbroja w grze. Tylko czy mamy już na tyle siły, aby zdobyć tyle doświadczenia? Znaczy pokonać silniejsze potwory. Zobaczymy. A tymczasem Kruk? Kruka nie ma.
Czy tu go gdzieś nie ma? Jest Bartolo. Ale Krukowi zdaliśmy raport i widocznie zniknął. Ja jeszcze przeszukam te pokoje i powiem wam, czy go znalazłem. Słuchajcie, Kruka tutaj nigdzie nie ma. A tu jest Welaja, która śpi w tym łożu z baldachimem. Czy to by oznaczało, że to już koniec zadania z Krukiem? A czy nie jest przypadkiem tutaj? Jest, tylko się zbagował. O nie, zbagował się. Czy mi się uda go zagadnąć?
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie chciałbym. Lepiej się w nic nie pakować.
O nie, tylko nie to, Kruk się zbagował.
Witaj!
Czy mamy z czego zdać raport?
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Dobrze się spisałeś.
A więc dobrze. Udało nam się zdać raport Krukowi. Skwitował to tylko słowami, że dobrze się spisaliśmy.
Musisz uważać.
A co mamy w dzienniku? Czy to już misja zakończona? Nie widzę tego w misjach zakończonych. O, co się dzieje dla bagnach jest. Kruk spławił mnie byle gadką. Nie potrzeba mi takich przyjaciół. Od tej pory działam na własny rachunek. A więc już tu widać, że coś jest nie tak z tym starym obozem. Przynieśliśmy taką ważną informację, a tymczasem to, co zauważył nas bezimienny, Kruk zbył nas byle gadką. Co o tym myśleć? Chyba po prostu nas wykorzystali jako chłopca na posyłki, a my nic z tego nie mamy.
A więc teraz cóż, musimy wrócić do wykonywania dalej fabuły głównej, czyli udać się na to cmentarzysko orków. A ja w tym odcinku chciałbym sprawdzić jeszcze sobie,
Widzę, że szybko pniesz się do góry. Dobra robota, stary.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
dzięki Szakal, że dotrzymałeś słowa, co prawda zdarłeś nas 110 bryłek rudy, kiedy było to dla nas dużo pieniędzy, ale przynajmniej dotrzymałeś słowa, mogliśmy liczyć na twoją ochronę oraz pogratulowałeś nam sukcesu. Miejmy nadzieję, że są w tej grze jacyś porządni goście. A tego domku jeszcze nie przeszukiwałem. A w tym odcinku chciałbym jeszcze sprawdzić, czy już jesteśmy na tyle silni, żeby pokonać cieniostwora, czy jeszcze nie. 66 siły. Myślę, że to może być ciągle za mało. Gdybyśmy dali radę, to może bym poeksplorował ten las, szukając łupów ze zwierząt. O, ta mroczna muzyka, nie wchodź do lasu, oni tam są. Bo jakoś musimy zarobić jeszcze ten 1000 bryłek rudy, bo tą zbroję chciałbym kupić. Widzimy cieniostwora, a wiecie co to znaczy autozapis? I zobaczymy, czy jesteśmy gotowi spotkać się z przeznaczeniem, czy też nie. Najlepszą taktyką będzie takie miotanie przed tym potworem bronią.
Już prawie. Ale to ciągle nie to. A więc wczytam sobie grę. Jeszcze jesteśmy za słabi, żeby pokonać cieniostwora. A właśnie zapomniałem o tym pierścieniu ochronnym, który otrzymałem od tego przywódcy strażników świątynnych. Ochrona przed pociskami 5. Nic nam to nie poprawia sytuacji. A więc cóż, myślę, że to by wystarczyło materiału, który wykonaliśmy w tym odcinku. W kolejnym zaczniemy już sobie wykonywać zadanie dla obozu bractwa, czyli udamy się na cmentarzysko orków. Mamy nowy rozdział i wkraczamy na ziemię orków. Nie wiem tylko, czy nie jesteśmy na nich za słabi, gdybyśmy ich spotkali. I ze starym obozem już coś zazgrzytało. Od tej chwili bezimienny postanowił, a więc i my razem z nim działać na własny rachunek, na własną rękę. A więc cóż, w tym miejscu żegnam się z wami i zapraszam was na następny odcinek, w którym będziemy kontynuować sobie fabułę i udamy się już na cmentarzysko orków. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia.